Płacę minimalną. Ministerstwo Finansów chce ją podnieść o niecałe 5 zł brutto. Ministerstwo Pracy gra wa-bank i proponuje skok aż o 354 zł brutto. Stawką są zarobki ponad 3,5 miliona Polaków. O możliwościach i oczekiwaniach Paweł Gadomski.
2, 3, 4 i 70 groszy.
Właśnie o tyle według propozycji Ministerstwa Finansów w przyszłym roku miałaby wzrosnąć pensja minimalna, to kwota brutto, czyli przed opodatkowaniem.
Czasami dziecku daję 5 zł do szkoły, do sklepiku, żeby sobie mogło coś kupić, a to jest dla nas podwyżka na cały miesiąc.
Nic tu nie jest jeszcze przesądzone, bo nawet w rządzie nie ma jednomyślności. Ministerstwo Rodziny chce, by w przyszłym roku pensja minimalna z 4666 zł urosła do 5020 zł brutto, czyli o 354 zł. To nawet więcej niż chcą związkowcy, którym nowa najniższa krajowa marzy się na poziomie 5015 zł.
Płaca minimalna powinna rosnąć w górę i ciągle jeszcze zarabiamy zdecydowanie za mało.
Na tak gwałtowny wzrost pensji minimalnej nie zgadzają się jednak pracodawcy. Wystosowali wspólny list, w którym piszą, że podwyżka najniższej krajowej do ponad 5000 zł jest nie do zaakceptowania, bo uderzy w konkurencyjność polskiej gospodarki. To argument, z którym akurat zgadza się Ministerstwo Finansów.
Nie patrzmy na gospodarkę przez pryzmat biurowców w centrum Warszawy czy na Woli. Tak nie wygląda polska przedsiębiorczość. Polska przedsiębiorczość to są miasta powiatowe, gdzie wielu przedsiębiorców wejdzie do szarej strefy.
Pracodawcy proponują góra 50 zł brutto podwyżki. Rząd musi przedstawić stronie społecznej swoją propozycję do połowy czerwca. Tempo, w jakim rośnie u nas płaca minimalna, należy do najwyższych w Europie. W ciągu ostatnich 10 lat podskoczyła ona o ponad 150%. Dla porównania w 2015 roku osoba z najniższą krajową dostawała miesięcznie 1750 zł i to przed opodatkowaniem. Pensję minimalną dostaje teraz u nas ponad 3,5 miliona osób. Z każdej podwyżki do ich kieszeni trafia tylko część.
Podwyżka płacy minimalnej to większy wpływ dla pracownika na konto, ale trzeba również o tym pamiętać, że również budżet państwa otrzymuje większe wpływy w postaci składek, jak i również podatków.
Wyższa płaca minimalna to uzależnione od jej wysokości wyższe niektóre składki, które płacą osoby na samozatrudnieniu, takie jak właścicielka tego zakładu fryzjerskiego w Łomży.
Opłaty nas zjadają. Tydzień czasu pracujemy na ZUS, tydzień na lokal, tydzień na inne opłaty, a tak naprawdę to z ostatniego tygodnia, co zarobimy, zostaje dla nas.
A blisko 900 tysięcy Polaków na samozatrudnieniu po opłaceniu składek ma w kieszeni mniej niż wynosi teraz najniższa krajowa. Paweł Gadomski, Wydarzenia.